Idziecie do lekarza, żaden lekarz Wam nie powie, że kłopoty w miejscach intymnych, że tam po prostu ukryty jest wstyd. Albo w momencie, kiedy mamy na przykład zapalenie zatok, nikt Wam nie powie, że tutaj chodzi o zaufanie do siebie i do świata. Albo że mamy problemy z gardłem. Żaden lekarz Wam nie powie, proszę sobie popatrzeć, czy ma Pani swobodę wypowiedzi tego, czego Pani chce i przejawianie swojej prawdy. Dlatego naszym zadaniem, naszą rolą jest komunikować się z naszym ciałem. Nasze ciało, zobaczcie, delikatnie puka, a my nie chcemy słuchać. No to później niestety, ale odpalają się inne działa, które są yy, mocniejsze w postaci przykrych doświadczeń, w postaci chorób w ciele. My nawet nie wiemy tak naprawdę, co w nas siedzi i dopiero musimy się z tym skomunikować. I to jest proces, żeby zacząć nazywać to, co się w nas dzieje. Bo zobaczcie, kiedy nie umiemy czegoś nazwać, to się w nas tak kisi, ale to czuć fizycznie, a w momencie nazwania, no po prostu wolność, bo co jest zobaczone, nazwane, to jest uwolnione. Dlatego są te P D F-y stworzone, żeby się uczyć rozpoznawać, co jest w nas żywe. Ciało nam tak pięknie mówi do nas. Ciało pamięta wszystko, to jest, słuchajcie, wehikuł czasu tak naprawdę. W kodzie D N A my mamy zapisane naprawdę wszystko. Tam jest cała historia ludzkości. Dlatego z szacunkiem uczymy się komunikacji, uczymy się rozmowy, żeby rozumieć. Jeżeli coś mi się dzieje, coś mnie boli, to ja już wiem, jaki jest to, jaka jest to informacja dla mnie. Jeżeli mam jakąś dolegliwość, to ja wiem, jakie tam emocje, jaki tam zlepek emocji, bo czasami jest tak, że może się ukryć jedna emocja, ale czasem jest tak, że tych emocji tam po prostu może być tyle, że my to musimy po prostu pomalutku rozpracować, co tam po prostu siedzi, co mi ten organizm mówi, dlaczego musiał aż krzyczeć do mnie w postaci właśnie choroby. Dlatego ja tak cenię neurografikę, ponieważ przez neurografikę my tak naprawdę jesteśmy w kontakcie przede wszystkim z naszym ciałem, bo my czujemy przecież wtedy, bo my tutaj akurat sprytnie robimy, bo pracujemy na emocji konkretnej. Pod lupę bierzemy po prostu wszystko.